I zapraszam pierwszy znak Barana na czytanie na nowiu w rybach. I pomyślałam sobie, że zrobimy takie czytanie z trzech kart, z których będziemy rozpatrywać nas jako istotę funkcjonującą na trzech poziomach, czyli na poziomie ciała, na poziomie umysłu i na poziomie ducha. To może zrobimy sobie tak: ciało, umysł i nasz duch. I teraz co w tym okresie, kiedy się zgodnie z tym, co mówiłam na wstępie, do którego oglądnięcia zachęcam, ponieważ tam mamy ogólną energię omówioną tego czasu, czyli co możemy oczyścić i co z tego jakby wyniknie, patrząc na nas jako na istotę taką trój, trójpoziomową. Co by chciało ciało od ciebie, baranie? Ciało chce, abyś spojrzał na źródło siły, czyli dlaczego, z jakiego powodu twoje ciało jest silne i jakby twoje ciało chce, żebyś się poczuł silny, czyli żebyś zrobił wszystko, co możesz, aby to, to ciało było krzepkie i zdrowe. I chodzi tutaj o dostarczenie takiej energii, energii bardzo takiej pierwotnej energii, która posłuży to, tą energię, mówimy o, o tej energii, która gromadzi się w naszym pierwszym centrum energetycznym w dole brzucha i ta energia wspomaga fizyczna, naszą fizyczność, nasze ciało. I teraz to, tą energię pozyskuje się poprzez fizyczny ruch, poprzez fizyczne mm, ćwiczenia. I tutaj jakby twoje ciało chce, abyś, abyś w ten sposób podziałał, czyli idzie wiosna i, na, i, i, i ciało chce, chce tego ruchu, chce, tego, chce tej, tej siły, żebyś mu tą siłę ofiarował. Umysł, nasz umysł, czekajcie, tak obracam to w prawo, w lewo, patrzę przez kamerę, to niekoniecznie to widzę.
Umysł, baranie twój, chce się otworzyć na świat. Zdecydowanie pokazuje ci, że masz nieograniczone możliwości. I teraz jak to zobaczysz, czyli zobaczcie, to jest jakby też karta, która jakby jest związana z, w naszym wstępie. Mówiliśmy o karcie diabła, która chce, żebyśmy zobaczyli nasze ograniczenia. I teraz jak je zobaczysz, to twój umysł nagle eksploduje, widząc, że jest nieograniczony. I to wszystko, co nam tutaj spowoduje dalej, że nasza dusza, nasza dusza po prostu zacznie wykorzystywać, jakby dostrzeżesz wszystkie swoje talenty. Ech, przychodząc na ten świat, dostajemy w pakiecie zestaw talentów do tego, aby poniekąd tworzyć światy. Ale żeby to robić, potrzebna nam jest fizyczna siła. Zobaczcie, jaki to jest piękny ciąg. Także dla barana to jest czas niesamowity. Widzę tutaj tak, taki początek, taki potencjał, że jak tylko baranie się zdecydujesz pracować, posłuchaj, pamiętajmy, że to są, to są potencjalne możliwości, które się przed nami otwierają. To nie znaczy, że to się musi wydarzyć. Jeżeli czegoś nie będziemy chcieli, nie pójdziemy w to, to się nic nie stanie. Nikt na siłę nam niczego nie zrobi, żadna energia na siłę nas nie zmieni. My dopiero jakby wiedząc o tym, że jest taka możliwość, otwierając się na tę energię, możemy to wykorzystać. To jest tak jak w żeglarstwie, ci co żeglują wiedzą, czy ci co nie żeglują mogą się po prostu domyślić, że jak wiesz, znasz wiatr i umiesz odpowiednio ustawić żagle, to ten wiatr cię poniesie. A jeżeli tego nie zrobisz, jeżeli w ogóle tych żagli nie wyciągniesz na, na maszty, to najwyżej trochę cię pokołysze tą łódką, ci po, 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 porusza cię po tych falach, natomiast no, będzie to um, bardzo minimalne wykorzystanie tego, co można. Więc dla barana jest to czas niesamowitych możliwości.
Dusza chce objawić Ci talenty, być może zapomniałeś o tym, jakie dostałeś. Umysł się otwiera na to, po prostu jest chłonny jak gąbka i chce to wszystko przyjąć i pojąć, a ciało chce być silne, żeby to wszystko móc zrealizować. Piękne karty dla barana. Trzymam kciuki i pozdrawiam serdecznie.